Jak tym się jeździ? Trochę do tyłu, trochę do przodu. Ty też masz profesjonalne obuwie do kopania?
Tak, klapkami, klapkami.
To dla ciebie jest.
Nie, dla niego.
On ma żonę.
Nie. Ja mam żonę.
Dzień dobry, dzień dobry. Jesteśmy w Głażewie, w miejscu, w którym wszystko się zaczęło. To już czwarta runda w mistrzostwach i w Pucharze Polski Pit Bike Offroad YCF MRF KAYO 2024. Pogoda, jak widać, dużo lepsza niż w Gdańsku. Dopisała zawodnikom, więc zawodnicy tylko zmagają się z wysoką temperaturą. Zobaczmy, co dziś ciekawego nam powiedzą. Tu zmieniamy koło. Zmieniamy koło?
Tak, oczywiście, że zmieniamy.
A co się stało z kołem?
Felga się skrzywiła.
Okej, jakąś ją specjalnie naprostowałeś?
O, młotkiem.
Młotek jest dobry na wszystko.
Jeszcze dokręcamy, wymiana linki, bo się przycięła ostatnio i będzie dobrze.
Okej, i będzie szedł jak burza.
Liczę na to.
No dobra, to nie przeszkadzamy. Tutaj muszą się nasi mechanicy skupić, żeby motocykle były sprawne w 100%. Idziemy dalej. Cześć!
Dzień dobry.
Dzień dobry. Zawsze jak do mnie mówią dzień dobry, czuję się, jakbym już była takim mega dużym emerytem. Jakieś storiesy. Siema!
Hej.
<laughs> Macie to? Ale się wystraszyłeś. Nie słyszałeś mnie?
Słyszałem.
Słyszałeś mnie. Powiedz mi, co robisz?
Leżę.
Relaksujesz się?
Tak.
Co cię najbardziej relaksuje przed startem? Bo rozumiem, że zaraz startujesz niedługo. I co to jest?
Wiatrak.
Szybko, siema!
Siema.
Zaraz startujesz?
No.
Jaki masz plan na start?
Wyjść dobrze ze startu.
Wyjść dobrze. Bramkę masz dobrze przygotowaną?
Mam nadzieję, że tak.
A którą sobie bramkę wybrałeś?
No, tam taką, jak, żeby po zewnętrznej pojechać.
Żeby po zewnętrznej. Dobra, to ja cię nie zatrzymuję, bo ty się pewnie gotujesz w tym stroju. Pokaż im, jak się jeździ. Żółw. Poszedł! Aż piach się uniósł. A kto jest twoim największym rywalem?
Stolarski.
Chcesz mu coś przekazać?
Nie.
Nie. Stolarski, pilnuj się. Siema. Co jesz?
Mamy dzisiaj urodziny.
Co niedźwiedź? Kto ma urodziny? Kto ma urodziny? Ja nie mam urodzin.
Ale ja mam urodziny.
A nie, a ja dziękuję, ale ja nie jem słodyczy. Ja mam bloga o gotowaniu, a wy mi tu cukier wciskacie. Jak oceniacie tor i przygotowanie tego toru?
Przygotowania są dobre, sołtys jak poleje, no to wiadomo, że będzie fajnie.
Sołtys?
Dzień dobry, panie sołtysie.
Tak, dzień dobry.
To dla ciebie jest.
Nie, dla niego.
On ma żonę.
Ja mam żonę.
On ma właśnie pisze.
A nie szukasz nie swojej żony? <laughs> Gotujemy, gotujemy. Mam nadzieję, że nie zupka chińska. Mam nadzieję, że nie zupka chińska. O Jezu, zupka chińska. Ja pitole. Tutaj zawodnicy na pewno mogą dobrze zjeść, mają rewelacyjnie przygotowane przede wszystkim domowe, własnej roboty jedzenie, a nie jakieś zupki chińskie, co tam po prostu się wyprawia na padoku. Mówią, że tor jest ciasny i że jak dobrze się nie wystartuje, to już później ciężko może być z wyprzedzeniem zawodników. Jak się do tego odniesiesz?
No, jak ktoś prawdziwy zawodnik zawsze umie wyprzedzać, choć no jest faktycznie bardzo trudno się wyprzedza, no, bo jest bardzo wąski, ale no trzeba szukać błędów przeciwników po prostu.
Ja jeżdżę w klasie. Jakiej ja jeżdżę w klasie?
Kacper jeżdżę jeszcze w pokazowych, ale w Wierzchucinie będę jechał w Pucharze Polski.
Jak się czujesz, jak się ścigasz z facetami?
No dobrze, ale jest bardzo ciężko, bo gonią ostro.
Ale mierzysz wysoko.
No mierzę.
Kurna, laski to są jednak laski.
Lekki stresik jest, ale no, trzeba trzymać gaz.
Mamy debiutanta, proszę państwa. Debiutanta mamy. 712 numer. Kopiecie?
Tak.
Co kopiecie? Czego szukacie?
Nic, jeszcze niczego nie kopiemy, na razie ubijamy.
Na razie ubijacie. Patrzę, ty też masz profesjonalne obuwie do kopania.
A klapkami, klapkami szykujemy, żeby wszystko było dograne na ostatni guzik i mamy nadzieję, że pójdzie dobrze.
Poszli! Poszli! Tam się bramka zacięła, tam się bramka zacięła, ale to nic, ale to nic. I mocno poszedł, poszedł. Nie zawsze start wychodzi tak, jakbyśmy tego chcieli, ale to nieważne, bo liczy się najlepsza zabawa, a taką zabawę właśnie mają tutaj wszyscy zawodnicy w torze Głażewo. Zawsze są takie emocje. Czy to jest debiut, tak?
To jest debiut, dopiero 6 dni temu skończył 8 lat, także no dziś to jest egzamin na licencję, także no jestem mega zadowolony.
To jest debiut.
Na razie póki co jest 6. miejsce przy takiej stawce, także jestem bardzo zadowolony z syna.
Pewnie też jesteś bardzo z niego dumny, co?
Oczywiście, no mam jeszcze drugiego syna, który jechał wcześniej, przed wyścig wcześniej, także jest bardzo dobrze.
O co dzisiaj walczysz?
O licencję.
No to taki też debiut, prawda? To wcześniej jeździłeś w jazdach pewnie pokazowych?
Tak.
No to super, no to ja mocno trzymam dzisiaj za ciebie kciuki. Rozumiem, że wsparcie tutaj...
No bardzo, bardzo. Cała ekipa wspiera wszystkie dzieciaki, wszyscy nawzajem się wspieramy, więc to jest po prostu mega, nie? Klimat. <laughs> Dokładnie,
To jest rodzina.
To jest Tak, to jest rodzina, bardzo fajne i mądre słowa.
powiedział to.
Patrzcie, jak idą. Ta hopa jest naprawdę fajna. Patrzcie, jak wybijają. Ło, ale poszedł! Noga, nice! Skaczesz coś?
Skaczę.
Startuję w klasie Stok 90, nazywam się Leon Walter i jakie było ostatnie pytanie?
Jak tym się jeździ? Trochę do tyłu, trochę do przodu. Tej, tylko mnie nie rozjedź! Bo szkoda by było. Rozumiem, że idziesz coś zjeść?
Idę na loda.
Idziesz na loda. A oni mówią, że sportowcy nie jedzą słodyczy, a tutaj...
Kto powiedział, że idę jeść?
I to już wszystko, co przygotowaliśmy dla Was w tym odcinku Pit Bike Weekend. Fajnie, że byliście z nami i bardzo za to dziękujemy. Żeby nic Was nie ominęło, zasubskrybujcie nasz kanał i dajcie łapkę w górze. Jak mogę podsumować tor w Głażewie? Rodzinna atmosfera była wisienką na tym torcie. Tymczasem ja palę wrotki. Do następnego. Cześć!